Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam Zodiakalne Lwy w czytaniu na lipiec 2023. Zobaczmy ogólną energię, jak się macie w tym miesiącu. Mamy kartę Kochankowie, Kapłanka, karta Gwiazda, karta Cesarzowa, wow, same dobre karty, wezmę jeszcze jedną. <laughs> Okej, ale tak sobie pomyślałam, wezmę jakąś negatywną, żeby nie było za dobrze. Nie no, nie o to mi chodziło, ale chciałam zobaczyć w odniesieniu do czego tutaj zmiana jest. Okej, więc tak. Kochankowie, kapłanka, gwiazda, cesarzowa i cesarzowa po raz drugi w tej negatywnej jakby odsłonie. Tutaj każda karta ma pozytywną i negatywną stronę. Okej, więc pierwsze, co mi się tutaj nasuwa, właśnie patrząc na tą kartę cesarzowa w negatywnej odsłonie, mam takie poczucie, że był jakiś temat, na który nie chcieliście patrzeć, do którego już nie mieliście siły, nie mieliście energii, już was głowa bolała w ogóle na samą myśl o tym. I wygląda mi na to, że trochę tutaj z tą kartą kapłanka, tak jakby to było jeszcze na takiej zasadzie nie chcę zapeszyć, ale z kartą gwiazda i z całą resztą <laughs> tutaj tak jakby wszystko miało się odwrócić na dobre, miało może jakieś wasze marzenie, jakiś cel się tutaj spełni. Jakby poczujecie, że poczujecie znowu taką wewnętrzną zgodę na to coś, co odrzucaliście. Wiecie, to mogła być na przykład praca, do której już nie mieliście siły, a zmieni się tutaj energia, może zmienicie swoje podejście i jakby zaprzyjaźnicie się na nowo z tą pracą, tak? Tak, czy z tą sytuacją, czy może z jakąś osobą. Przyjmiecie tutaj coś jakby na nowo. Dobra, zobaczmy dalej, bo tutaj tak ogólnie bardzo. Zobaczmy, co mamy dalej. Królowa Kielichów. Trochę i tutaj pod tą kapłanką w ogóle bardzo tutaj w tej wersji tych kart podobna bardzo energia. Czyli właśnie jeszcze takie trochę, dalej dziesiątka kielichów, trochę takie, żeby nie zapeszyć, trochę takie przemilczę jeszcze ten temat i poczekam, dopóki nie zobaczę rezultatów. Może pracujecie nad tym, żeby sobie, wiecie, przyciągnąć coś, wyczarować coś w swoim życiu, więc to troszeczkę tutaj taka energia. Okej, dalej dziesiątka kielichów, bardzo fajna karta. I król buław.
Też taka karta, król buław, trochę taka energia <clears throat> działania, tak jakbyście też tutaj nabrali nowego spojrzenia, nowego takiego powiewu świeżości, nowego podejścia do czegoś, właśnie tutaj do tej sytuacji, do której, z którą było Wam po prostu ciężko, do której nie mieliście siły, tak jakby się w Was coś zmieniło i bylibyście teraz w takiej energii, okej, to działamy, tak? Teraz już wiem, czego chcę, teraz już widzę efekty czegoś, swojej pracy, czy może ktoś Wam coś powie i czy przeczytacie coś czasami, wiecie, czasami jakaś rozmowa z kimś zmieni Wam podejście, czy nie wiem, przyśni Wam się coś, zmieni się Wasze podejście do jakiejś sytuacji, jest takie, dobra, teraz już możemy działać, tak? Teraz już możemy coś robić. Podejmujemy decyzję, żeby nad czymś tutaj popracować. Dalej trójka monet, siódemka buław, dziesiątka buław. O, dawno nie widziałam tej dziesiątki buław. Może tutaj chodzić o jakąś przeprowadzkę, o jakąś zmianę. Może to dla części z Was właśnie zmiana pracy, nie? I praca, w której już nie mieliście siły, na którą już nie chcieliście patrzeć, poszukacie nowej, dostaniecie jeszcze, wiecie, no zawsze jest takie, nie chcę zapeszać, dopóki nie podpiszę umowy. Bardzo często tak podchodzimy do tematu, więc dla części z Was właśnie może być taka sytuacja, tak, że podpiszecie umowę i od razu Wam się zachce żyć, od razu Wam się umowę w nowej pracy, tak, albo nie wiem, może z jakimś nowym kontrahentem, może umowy właśnie o nowe mieszkanie, tak, albo kupno mieszkania, albo jakieś takie rzeczy, skoro mamy już tutaj tą kartę z przeprowadzką, znaczy, która kojarzy mi się z przeprowadzką. I może to być dosłownie tak, że zabierzecie swoje rzeczy z jednego miejsca na drugie, może to być na zasadzie doświadczeń, że zabiorę swoje doświadczenia z obecnej pracy i pójdę sobie dalej do nowego miejsca. Dla części z Was może też tutaj chodzić na przykład o jakiś nowy związek, mamy kartę kochankowie, dziesiątkę kielichów, trójka monet też czasami tutaj w tym całym komplecie kojarzy mi się z powiększaniem rodziny, więc dla części z Was to może być decyzja o tym, żeby zajść w ciążę, może pierwsze dziecko albo kolejne dziecko, albo może się pojawić na przykład nowe dziecko już teraz w rodzinie. Wiem, że dla jednego lwa to niedługo się nowe dziecko pojawi, więc <laughs> gratulacje.
Dobra, dalej karta kochankowie po raz drugi, więc też pod tym względem, jeżeli chodzi o miłość, dwójka buław, jeżeli chodzi o miłość, to i piątka mieczy. To myślę, że taka poprawa w waszych związkach, w waszych relacjach, takie zbliżenie się do siebie. Wiecie, no i też często tak jest, że na przykład jeżeli ktoś był w pracy zestresowany albo martwił się, nie wiem, o mieszkanie, czy o jakieś inne, o jakąś inną sytuację i nagle to zmienisz, tak? W pracy masz dużo stresu, już się źle czujesz, już się tam wypaliłeś, czy wypaliłaś zawodowo, szukasz nowej pracy. Jak znajdziesz tą nową pracę, to od razu, aha, i w trakcie jeszcze tego stresu w tym starym miejscu, no to też podupadają relacje, tak? No bo jak ci się nie chce pracować i jesteś nieszczęśliwa tam, gdzie jesteś, no to przychodzisz do domu, to ci się już niczego nie chce, nie? Już przy tym partnerze siedzisz, bo siedzisz, ale no nie za bardzo masz pewnie ochotę, żeby coś tam robić i działać. A nawet jeżeli, no to wiecie, to nie jest takie, jak w jakiejś tam sferze twojego życia coś nie działa, coś funkcjonuje, masz dużo takiego poczucia niespełnienia, czy braku satysfakcji, czy niezadowolenia, no to wiadomo, że to się odbija na innych płaszczyznach. No ale właśnie ze względu na to, że mamy tutaj zmianę w tej, powiedzmy, najtrudniejszej sytuacji, najbardziej upierdliwej, mam takie <laughs> słowo na myśli, sytuacji z poprzednich, wiecie, która najwięcej snu z powiek wam spędzała w ostatnich miesiącach, no to jak to się poprawi, no to wiadomo, że tutaj wszystko odżyje, tak? I wasze relacje się poprawią, będziecie mieli więcej przestrzeni, więcej takiej radości, chęci do zbliżenia się z partnerem, z partnerką, czy ze znajomymi, jeżeli nie macie nikogo, spędzanie właśnie więcej czasu ze znajomymi, czy z bliskimi osobami, cieszenia się i nawet wychodzenia z inicjatywą. Więc tu taka poprawa się pojawia nam. Mamy tutaj jeszcze coś, co trochę Was martwi. Tutaj z tą piątką mieczy i z tą siódemką buław. Tak jakby było coś, co się zbliża do Was, jakby jeden temat się tutaj zamknie, wyjdzie Wam jakby na dobre, ale tak jakby miało być coś w przyszłości, czym się jeszcze tutaj martwicie, czym się trochę stresujecie, przed czym macie trochę opór, może nie za bardzo wiecie, jak sobie z tym poradzić. Jakby wiecie, że w kolejnych miesiącach jakaś sytuacja się będzie zbliżać, pojawiać, coś się tutaj pojawi i nie wiecie, co z tym będzie, tak? Może jeżeli to jest nowa praca, no to cieszycie się, że zmieniacie pracę, tak? Ale no ale też, wiecie, zawsze są jakieś nowe wątpliwości, tak? Fajnie, bo może będę więcej zarabiać, fajnie, bo zmiana, ale no zawsze jest jakaś wątpliwość, czy aby na pewno będzie fajnie, tak? Jacy będą współpracownicy, jak sobie poradzę z nowymi jakimiś wyzwaniami, z nową odpowiedzialnością. No i coś tutaj w tym stylu, więc na pewno o coś takiego może chodzić. Dobra, zobaczmy z kart emocji, zobaczymy, co nam się tutaj jeszcze pojawi. Chociaż, no tak jak mówię, z tą piątką mieczy szczególnie, tak jakbyście się martwili już na zapas, że coś, co pewnie w przyszłym miesiącu dopiero nam się tutaj pojawi w czytaniu, to nad czymś takim się tutaj zastanawiacie. Dalej mamy kartę zgoda. Czyli znowu to może, jeżeli szukacie nowej pracy, to prawdopodobnie w tym miesiącu uda Wam się podpisać tutaj jakąś umowę, czy znaleźć coś nowego, może poznać kogoś nowego. Też mamy kartę kochankowie. Może poznacie kogoś nowego, jeżeli szukacie jakiejś nowej relacji, nowego partnera, partnerki. No ogólnie, jeżeli planujecie podpisać właśnie jakąś umowę, planujecie zacząć coś nowego, czekacie na domknięcie jakiegoś tematu, czekacie na jakieś efekty czegoś, nad czym pracowaliście, to wygląda mi na to, że uda Wam się to dostać. Tak, może jakiś kredyt na mieszkanie na przykład, czy podpisać umowę o mieszkanie, kupić dom i tak dalej. Karta smutek, okej, coś nam się tutaj pojawia takiego, obawa. No właśnie, o tym tutaj mówię, że coś, jakieś tutaj są jeszcze obawy. Może się martwicie właśnie o to, czy aby na pewno wszystko pójdzie dobrze, czy aby na pewno uda Wam się tą nową pracę znaleźć, czy aby na pewno uda Wam się tutaj to jakieś marzenie spełnić, <clears throat> nie wiem, zajść w ciążę i tak dalej. Satysfakcja, żal, lekceważenie i ekstaza. Obawa, smutek i żal. Zobaczmy, o co tutaj chodzi z tym. Mamy kartę ósemka buław. Tak jakby była jakaś sytuacja nieunikniona, że coś się po prostu zbliża do Was I nie jesteście po prostu pewni, czy to pójdzie dobrze, czy to pójdzie źle. Tak jakby pojawiały się tutaj wasze jakieś, wypływały z was po prostu negatywne myśli, wątpliwości, negatywne jakieś przekonania, negatywne emocje. Ale no mam takie poczucie, że niepotrzebnie, tak? No bo wygląda na to, że wszystko pójdzie dobrze, aczkolwiek jeżeli rzeczywiście tak się czujecie, no to przyjrzyjcie się temu, usiądźcie sobie z tym, zróbcie sobie jakąś medytację, przyjrzyjcie się tym emocjom, że skąd one się biorą, odnośnie czego dokładnie one się pojawiają, tak? Na myśl o czym one się pojawiają. Możecie sobie to zawsze wypisać, tak? Jak ja się czuję, opisać to, bo to, wiecie, im więcej wypisujemy, to takim pisaniem możemy się dokopać też do przyczyn, do jakichś podstaw, chciałam powiedzieć, tych emocji, nie? Bo dopóki to w głowie gdzieś tam wałkujemy, to jest taki wielki mętlik, nie? A jak zaczynamy pisać, to się zaczyna układać i łatwiej jest odszukać, poukładać sobie te myśli i odszukać, o co chodzi. Ale przyjrzyjcie się, bo to dla każdego może być coś innego, tak? Możecie mieć wątpliwości właśnie o to coś nowego, co przyjdzie, tak? Może o pracę, o to, czy sobie poradzicie z jakimś tam nowym wyzwaniem. Może to jest jeszcze na zasadzie, że wałkujecie coś z przeszłości, co się wydarzyło i odnośnie tego są te myśli, tak? Więc może to nie ma związku z tym, co się do Was zbliża, ale nie domknęliście jeszcze jakichś emocji z poprzednich miesięcy, czy może nawet lat. I one teraz po prostu z Was wychodzą. Więc tutaj warto się nad tym tematem pokłonić, tak? Skoro te emocje się pojawiają, no to one są, o czymś Wam mówią i warto się w nie wsłuchać. Czasami jest też tak, że w momencie, w którym przechodzimy przez jakąś trudną sytuację, na przykład w pracy, to my w trakcie tych trudnych sytuacji nie mamy czasu na to, żeby sobie procesować emocje, nie mamy czasu na to, żeby siedzieć i medytować. Czasami nawet nie zwracamy na to uwagi, bo nasz mózg jest po prostu nastawiony na to, żeby przetrwać. Więc my jesteśmy w tym takim trybie przetrwania, żeby tylko, wiecie, no, przeżyć z dnia na dzień. A w momencie, w którym ta stresująca sytuacja się kończy, tak, czyli na przykład zmieniasz stresującą pracę, w której cię wykorzystywali i pracowałaś po 12 godzin dziennie, idziesz do pracy, gdzie jest spokój, gdzie wszyscy są mili, gdzie nie ma szefa, który cię krytykuje i ciągle się czepia o wszystko, no to dopiero wtedy masz przestrzeń, masz czas, żeby odetchnąć, twój mózg wychodzi z tego trybu przetrwania Zaczyna jakby normalnie funkcjonować i wtedy te emocje, które czułaś albo czułeś wcześniej w trakcie tego stresu, one wtedy dopiero wychodzą, tak? Wtedy zaczynasz sobie zdawać sprawę, jak ty się tak naprawdę czułaś, czy czułeś. Wtedy się może też pojawić żal właśnie o to, co się tam wydarzyło, czy no cokolwiek, tak? Te emocje wszystkie, które wtedy nie miały przestrzeni na to, żeby je poczuć, żeby zdać sobie z nich sprawę, właśnie wychodzą po zakończeniu jakiejś stresującej sytuacji. Więc to też może coś takiego być, nie? Że już będzie wszystko dobrze, tak? A nagle będziecie się czuli jacyś, nie wiem, zmęczeni, przygnębieni i tak dalej. Więc to też warto, dlatego warto po prostu sobie pomyśleć, tak? Skąd to się bierze i na myśl, o czym ja czuję te emocje. Czy to jest jeszcze w odniesieniu do tego, co się wydarzyło, czy ja już się nastawiam na coś, co ma przyjść i już czuję się tutaj jakoś gorzej, czy może jeszcze coś innego się dzieje. Odpuszczanie, więc no właśnie mam takie poczucie, że to jest coś, takie echo, tak? Te emocje się takim echem odbijają po tej trudnej sytuacji, z której wychodzicie. Więc to jest taki czas, no, żeby zrobić porządek, żeby te emocje podomykać, poodpuszczać, pouwalniać. I zwróć uwagę na znaki, na sygnały. No właśnie, takiej dużej uważności to teraz ten okres, ten przyszły miesiąc, tak, ta przyszłość wymaga dużo takiej uważności na to, co się w Was dzieje, co się w Was pojawia. Oglądałam ostatnio taki wywiad z jedną dziewczyną, nieważne już o co tam chodziło, ale mówiła, że przez 6 lat miała w sobie niedomkniętą traumę po jakimś tam wypadku bliskiej osoby. Przez 6 lat tak jakby nie żyła, tak? Że przez 6 lat była w takiej żałobie i to taka, wiecie, zawieszona. I zobaczcie, jaki to jest czas, tak? Jak długo mogą się za nami ciągnąć jakieś takie sytuacje. Dlatego tak ważne jest to, żeby rzeczywiście wsłuchiwać się w siebie na bieżąco, bo my nie możemy zapobiec temu, że coś się dzieje na świecie. Nie możemy zapobiec temu, że są wojny, że są jakieś choroby, że są wypadki, że ludzie chorują w naszym otoczeniu, że pojawiają się różne, wiecie, problemy finansowe i tak dalej. Jedyne, co możemy zrobić, bo to się wydarzy, tak? No, mnóstwo rzeczy się dzieje, takie jest życie, taki jest świat. I one się będą działy i to nie jest tak, że my możemy jakoś się na nie nastawiać i im zapobiegać.
To jest tak, że nasze ciało i tak będzie reagowało na to, że nasze ciało, zanim my zdążymy pomyśleć, już wejdzie w ten tryb przetrwania i wszystkie emocje, które będą się w Was pojawiać, strach, lęk, obawa, smutek, żal, cokolwiek, one będą od razu spychane na bok, żebyście tylko mogli przetrwać. I dopiero w momencie, w którym się sytuacja na zewnątrz uspokoi, no to Wy możecie wrócić do tego na spokojnie i te emocje podomykać, żeby właśnie nie ciągnąć ich przez kilka lat ze sobą do przodu. I to właśnie wymaga takiej dużej uważności do siebie, tak? I świadomości tego, że to po prostu tak jest, że w trakcie danej sytuacji, w trakcie stresującej sytuacji, w trakcie jakiejś choroby czy problemów, konfliktów, czegokolwiek, wy nie jesteście w stanie sobie z tymi emocjami poradzić, tak? Bo no, wasze ciało nie jest w tym momencie przystosowane do tego, żeby siedzieć i procesować emocje, jest nastawione na to, żeby przetrwać. I nie da się zapobiec temu, żeby jakichś trudnych emocji nie poczuć, bo one są po to, żeby nas chronić, one są po to, żeby nas bronić po prostu przed tym, cokolwiek się dzieje na zewnątrz i pomóc nam przetrwać. Więc to też tak, no, taka na przyszłość, taka wskazówka, także nie da się tego uniknąć. To, co my możemy zrobić najlepszego, to nauczyć się uwalniać emocje, pracować z traumami, domykać traumy, nauczyć się albo wiecie, no, znaleźć sobie kogoś czy jakąś metodę, która Wam w tym pomoże. I no, albo sobie właśnie to samemu na bieżąco przepracowywać, albo no, gdzieś jakby mieć na tyle świadomości, uważności na siebie, że jak tylko poczujecie, że coś się dzieje, że rzeczywiście jest to czas, że coś się tutaj w Was odzywa, no to skorzystać z pomocy kogoś, kto Wam w tym pomoże. Z doświadczenia wiem, że część rzeczy można samemu zrobić, no ale czasami są jakieś takie, wiecie, grubsze tematy, gdzie no nie jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić sami, także potrzebujemy po prostu kogoś z zewnątrz, kto zwróci uwagę na coś, czego my nie widzimy, kto weźmie nas czasami za rączkę i przez taki gęsty, ciemny las przeprowadzi i pomoże nam tutaj jakieś sprawy podomykać. Okej, dobrze, to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia niedługo.